Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj będziemy grać sobie w grę o nazwie Passepartout, tak jak widzicie. I, ba- i na samym wstępie bardzo Was przepraszam za to, że nie było Minecrafta dzisiaj. Tak, ale Minecraft mi się po prostu zacina za bardzo i nie wygląda to zbyt... Nie wyglądają te odcinki zbyt e, fajnie, ładnie, no. E, ale dzisiaj jest Passepartout i dla tych, co nie oglądali e, odcinka e, ostatniego, to e, mam dla was e, tu, <laughs> e, ma, zapraszam was e, do karty tutaj e, i w karcie jest ten odcinek. Mm, no, chyba że, mm, chyba że nie chcecie obejrzeć, to możecie, mm, to możecie, e, no, w tym odcinku się dowiecie, jak to robić, tak. <laughs> E, jak, e, jak grać w tą grę, tak. Tak właśnie chciałem powiedzieć. O, idealnie się udała ta kreska. Więc e, co ja, co ja tutaj maluję? E, maluję... W sumie nie wiem, nie wiem co, ale mam nadzieję, że ktoś to kupi. Tak, bo w tej grze chodzi o to, aby malować obrazy. No. I co? Jeszcze mam do was pytanie, czy e, spodobał wam się ten energicz-, to energiczne przywitanie? Bo, e, bo zawsze jest takie przywitanie. Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj będziemy grać sobie w grę o nazwie na przykład Minecraft. No. I nie jest zbyt energicznie, a chciałbym, żeby to wyglądało właśnie w taki, w taki sposób, jak e, teraz to zrobiłem e, dzisiaj. Mm, tak. Chyba, a nie, dobra. Myślałem, że coś źle zrobiłem, ale, ale jednak nie. Dobra. Ja wiem, co to będzie. To będzie łąka. Tak, to będzie łąka. Na której będzie drzewko. Albo nie. Nie, to tam, tu nie będzie drzewa, tylko e, po prostu będzie łąka. O. Tak. E, tak zrobię. Mm, może to wybiorę. O. O nie, zmazałem tą żółtą kreskę. No nie, no nieważne. No nieważne. Już trudno. E, dobra.
Zbliża się termin rachunków. O nie, musimy szybko namalować ten obraz. E, chociaż w tej grze e, musimy robić jak najlepsze obrazy, żeby się dostać do... Żeby być po prostu na, jak najlepszym malarzem. I żeby każdy miał w domach nasz obraz namalowany przez nas, tak? Chyba tak. No. O, Amber tam jest. Jezu, ale się przestraszyłem. Amber chyba chce wyjść, więc wiecie co? Ja ją wypuszczę. O, wypuszczę ją. Jakby tak. Proszę bardzo. O, widzicie? Amber tu jest. O. Mikrofon. Tak. Amber tu była. No nieważne. Jeszcze raz podepnę mikrofon. Dobra, <laughs> nieważne. Nie pytajcie. Amber sobie tu spała. No. Najwidoczniej ją obudziłem tym energicznym przywitaniem. <laughs> Tak, na pewno. No dobra, to... Wydaje mi się, że to już jest skończone. Tak, skończone, ale... Ale to nie może tak zostać, więc dlatego muszę coś tu jeszcze zrobić. E... O, zrobię słonecznika. Tak. O. Słonecznik, tu będzie liść. Tu będzie liść. Ok. Tu będzie brązowy środek. O. I będą tutaj jeszcze liście. To nie wygląda jak słonecznik, tak wiem. Ale chciałem zrobić jakiegoś kwiatka czy coś, żeby to nie wyglądało tak puste. A słonecznik to, to w sumie by fajnie wyglądał, ale to i tak nie wygląda jak słonecznik, więc no. Kompletnie to nie wygląda jak słonecznik, więc no. Spoko. Nie, to nie wygląda jak słonecznik, więc nawet już tego nie ulepszam. I wydaje mi się, że obraz jest skończony. Teraz musimy jeszcze nadać.
Tylko nie wiem, jak go nazwać. <laughs> E, po prostu może kwiatek na łące. Na łące. Dobrze napisałem? Tak. <laughs> Dobra. Może Benjamin kupi, ten z bagietkami. To to jest Benjamin. Kupisz to? Ej, ziomek, kup to. O, idzie tu, idzie tu. Nie. Jednak nie. Jednak nie kupił. Napiszcie, czy w komentarzach, czy chcecie jeszcze, czy chcecie więcej. O! E, aha, super. No, dziękuję. E, czy chcecie więcej Passepartout, czyli symulatora artysty? E, zobaczmy, ile mamy. E, wow! dziewięćset sześćdziesiąt sześć złotych mamy na koncie. Nie, nie na koncie. Nawet my nie mamy tu karty kredytowej. Mamy, nie wiem, mamy coś takiego. No, nieważne. E, mamy tyle pieniędzy. Jesteśmy bogaci. Nie, nie jesteśmy, ale, ale możemy tak myśleć, że jesteśmy bogaci i teraz narysujemy y, jakieś bogactwo. Wiem, co zrobimy. Wiem, co w sumie ja zrobię. O, tu jest. Tu jest trawka. Ej, ale to będzie... Ale to jest przemyślany rysunek. Będzie, przepraszam. E, trawa tutaj. Dobra. I teraz tak. Tu jest skała. O. I tu będzie trawa. Trochę jak w Minecrafcie. O. E, I tu też jest trawa, jakby co. Okej. I tu mamy kopalnię. Nikt się tego nie spodziewał? Tak. Mm. Okej. Dobra, i tutaj zrobimy złoto. Tu będzie jakieś złoto, o. Jakieś klejnoty, może niebieskie zróbmy. O, czerwone jakieś rubiny, nie wiem. O.
No, wydaje mi się, że to e, pomysł jest, pomysł na pewno jest dobry, ale wykonanie e, niezbyt. No, wykonanie niezbyt, tak. O. Dobra. Chciałem tu zrobić taki... No nieważne w sumie. Chciałem zrobić tutaj, e, że pada tutaj słońce, ale mi to nie wyszło. Niestety. O, i tutaj trochę taki e, gradient zróbmy. O. Dobra. I tak samo tutaj. Tak samo tutaj to zrobimy. Okej. No, nie wygląda to jak chciałem. Ale na pewno... Nie wiem. Nie wiem, w sumie na pewno jest... Na pewno to nie wygląda jakoś bardzo strasznie. O. Wydaje mi się, że pomysł jest dobry, ale wykonanie niezbyt. Napiszcie w komentarzu, czy też tak uważacie. No dobra, to e, kopalnia złota. Jak w Minecrafcie trochę. E, e, złota. Proszę bardzo. Kupisz to? Nie, nie kupi tego. Ale... Mm, ale ja wam podziękuję. Nie kupię. E, podziękuję e, za obejrzenie odcinka. E, I co? E, może jeszcze poczekajmy w sumie na, jeśli ktoś to, e, na zakup. E, czyli e, jej chyba. I, I co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie coś zostawić po sobie. E, I co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Cześć!